O co sądzicie, powiedzcie mi tak szczerze, nie?
Mateusz ci.
No.
Co sądzicie o starym Muranie, kurwa? Tak szcz-
Zajebiście, że wytrzymał tyle rund z tym, no.
Stary Muran?
Kurwa, wiesz co?
Lepszy, le, lepiej się, lepiej się pokazał na pewno niż jego syn.
Niż młody. Lepiej się pokazał niż młody. No.
Wy, ja ci nie, ja, wy mówicie o
<laughs> Ale w czym, kurwa, lepiej?
Kurwa, no, on wytrzymał te wszystkie rundy.
walce, ale ja mówię o...
Lepiej się naprawdę pokazał niż ten młody. Ten młody trollował na, wal na walkach.
Nigdy, nigdy nie podałem mu ręki. Byłem na wielu konferencjach, wiele razy się z nim mijałem. Zawsze minęliśmy się gdzieś tam z wzrokiem. Ale kurwa jakoś tak pa...
Ale jebać widzowie, nie?
Nie, czułem, czułem się, jakby patrzył na mnie tak z góry, kurwa, nie?
Jebać! Jebać jego i wujka Władka, kurwa, farmazonów pierdolonych, kurwa.
Wła- Władka, mo- ej,
Yy...
Dobra, to mówisz o tego, no.
poczekaj, Władka może niech, niech zostawi.
A Władek to tam, kurwa, malował, kurwa, iksy, kurwa, tam w drzwiach, kurwa.
Uspokój się, Władek nie żyje.
Spokojnie, kurwa.
Jebać Władka.
A Mateusz pewnie jest blokowany przez niego.
Dziwnie ten Mateusz. Ta walka naprawdę myślałem, że on wygra. Ja stawiałem kupon na, na młodego Murana z tańculą.
W sensie, dobra, po, powiem, powiem, swoje, powiem swoją opinię, kurwa, dobra?
Nie widzę czatu.
Ale jak wuja, ale
Może być zjebana, może
Mój wzrok już jest
jak wuja
być
za,
W S
dziwna,
zmarnowany.
Muran, jak on lewego, prawego nie umie
Ja tam i te.
ale, ale
Ty widzisz?
zrobić, ja bym mu z liścia zajebał, bym go, kurwa, nokautował, kurwa.
poczekajcie, poczekajcie. Poczekajcie, cicho, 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 cicho.
Ja muszę tak robić, pa.
Nie no, ja widzę jeszcze.
Uważam, że Mateusz Murański jest generalnie spoko gościem, jest mega, ale przez ojca, przez ojca jest manipulowany i kontrolowany.
Mateusz jest spoko. Tak, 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 właśnie o to chodzi. Jest kontrolowany.
I wydaje mi się, że to jest turbo zjebane, a generalnie gościu jest fajny.
Mateusz jest zajebisty chłop. Naprawdę mu wam mówię. Naprawdę wam mówię, że prywatnie jest fajny chłopak, kurwa, bo ja z nim gadałem też.
No ale kupona, kurwa, <laughs> mówię ci.
No szkoda, że kupon przejebał.
Właśnie, no. No nie, ale to młody przejebał, nie stary.
Ale to jest, to jest zły wpływ ojca, to jest zły wpływ rodziców, rozumiecie? To jest jakiś syndrom sztokholmski, czy coś, kurwa, czy coś takiego.
To jest dla mnie kurwa dziwne, to jest, nie wiem, spędził...
Stary to jest jebnięty, kurwa.
Idziemy?
Przecież on jest jebnięty, kurwa.
Nie, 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 że, że legitnie, że można wychować sobie tak dziecko,
Dobra, no czekamy na nich. Jak wystartujemy
Pierdolą.
jakby kurwa było w totalnej innej rzeczywistości.
w dwójkę, to powiedzą tak. Karny.
Nie, wystartujesz na imprezy, mówię ci, ho.
Bo wiesz, dziecko rodzi się
No.
Ej,
nieświadome, nie?
Dobra, zdrowie widzów znowu.
pijemy, pijemy. Zdrowie dla widzów.
Znowu zdrowie widzów.
Luki najwyżej będzie miał karnego.
Znowu zdrowie dla widzów?
No jasne. Nigdy za dużo dla widzów.
Zdrówka dla was, widzowie, i żeby wam nigdy nie odpierdoliło.
Tak.
Tak, żebyście zawsze byli sobą, kurwa.
To prawda.
Zawsze sobą, pamiętajcie.
Zdrówko.
Pamiętajcie, może i macie kurwa swoje zjebane
Zawsze sobą.
Zdrowie.
zdanie, ale żeby za zawsze było wasze.